Maska ósma. Mistrz intelektu. Jestem mądrzejszy od twoich emocji. U ciebie, czyli u ofiary, twój mózg reaguje na język intelektualny i specjalistyczny poczuciem, że rozmówca ma rację. To tak zwany efekt autorytetu poznawczego. Gdy czujesz się mniej logiczna, tłumisz swoje reakcje emocjonalne, by dopasować się do poziomu i do rozsądku. Przestajesz ufać własnym odczuciom, bo w relacji z mistrzem intelektu czujesz, że emocje równa się słabość. No bo przecież emocje nie mają logiki, ok? Są emocjami. Emocje przykrywają nasz rozum. Więc będziesz się ukrywać, będziesz się ich pozbywać. U narcyza wysoka aktywność kory przedczołowej i lewego płata czołowego, analityczny, erudycyjny i logiczny, ale niska aktywność w ośrodku empatii i współodczuwania. Dlatego język jego będzie wyprzedzał serce. Używa logiki jako tarczy i miecza. Chroni nią siebie i rani innych bez śladów krwi. Dokładnie tak to wygląda. Psychologiczne mechanizmy są tego takie, że jego potrzeba to jest bycie niepodważalnym. On jest autorytetem. Emocje są dla niego zagrażające, bo są niekontrolowane, a on potrzebuje być zawsze, panować zawsze nad sytuacją. Gdy nie rozumie emocji, dewaluuje je, a więc dewaluuje również ciebie. Twoja dynamika, starasz się być logiczna, a nie dramatyczna, żeby nie wypaść głupio, ok? Przepraszasz za łzy, tłumaczysz się, że nie chciałaś go urazić, zaczynasz się autocenzurować, kontrolować, pilnować. Z czasem stajesz się niema, niemy. Czerwone flagi. Maska mistrza intelektu. Twoje emocje są zawsze nielogiczne, przesadzone i nieistotne. Każda rozmowa zamienia się w debatę, a ty zawsze przegrywasz. Wszystko tłumaczy przez logikę i naukę, nawet twój ból. Często mówi nie czuj, myśl albo to tylko biochemia. Zamienia twoje doświadczenie w teorię, której nie jesteś godna zrozumieć. No bo kierujesz się emocjami. No taka jesteś po prostu. Nie wiesz, co mówisz. Jak się uwolnić? Przestań udowadniać, że twoje emocje są racjonalne. Emocje nie potrzebują obrony. One po prostu są. One są sygnałem, a nie argumentem. One płyną z twojej intuicji. Ok? I nie wchodź w grę intelektualną. Jeśli czujesz, że dyskusja przekształca się w osąd nad tobą, odejdź z niej. Przerwij tą dyskusję. Nie musisz przekonywać kogoś, kto nie chce cię usłyszeć, tylko chce z tobą wygrać. Zwróć uwagę, czy jest tam miejsce na twoje ja. Czy możesz się wypowiedzieć? Czy jest przestrzeń dla ciebie? Czy jesteś słuchana, czy tylko oceniana? Przypomnij sobie, serce nie jest przeciwieństwem rozumu. Emocjonalny